Na szczyt góry, który znajduje się tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza, można wjechać kolejką linową. Stacja kolejki znajduje się na wysokości osiemset dwadzieścia metrów nad poziomem morza. Jaką różnicę wysokości pokonuje kolejka w drodze ze stacji na szczyt góry? Zobaczmy przykład takiej kolejki linowej. To jest przykład takiej kolejki linowej. Na stacji takiej kolejki wsiadają sobie ludzie do wagoników czy na krzesełka i pokonują pewną wysokość, tak? Stacja jest na pewnej wysokości nad poziomem morza, natomiast szczyt góry jeszcze wyżej niż cała ta stacja. I ludzie poruszają się w górę i w dół. No i teraz zobaczmy, jak to na rysunku może wyglądać. Wiemy, że szczyt góry znajduje się na wysokości tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Natomiast stacja kolejki znajduje się osiemset dwadzieścia metrów nad poziomem morza. No i my mamy dowiedzieć się, jaką wysokość pokonuje ta kolejka od stacji do szczytu. Otóż wystarczy tylko odjąć od wysokości szczytu wysokość, na jakiej znajduje się stacja kolejki. No i teraz wykonam odejmowanie sposobem pisemnym dla przypomnienia. tysiąc trzysta siedemdziesiąt siedem odjąć osiemset dwadzieścia. Ile wyjdzie? siedem minus zero to jest siedem. siedem minus dwa pięć. Od trzech nie możemy odjąć, pożyczymy. Nad jedynką zostanie zero, tutaj będzie trzynaście. trzynaście minus osiem pięć. Więc możemy zapisać, że jest to pięćset pięćdziesiąt siedem metrów. I możemy już zapisać odpowiedź. Różnica wysokości wynosi pięćset pięćdziesiąt siedem metrów. Dziękuję.